W dzisiejszym filmie wbijemy sobie do wioski Doknesa i zobaczymy, co tam będzie się działo, bo ja tylko słyszałem, że jest naprawdę grubo, ale o tym przekonamy się dzisiaj. Jest naprawdę źle. Dlaczego jest naprawdę źle?
Jest napra- Dlatego ja, ja Marcin, chciałem ci podziękować na początku w ogóle. Ja dziękuję bardzo, że powiedziałeś, że hej, że chciałbym się przejść do twojej wioski, zobaczyć, bo ludzie nie chcą, <laughs> ludzie nie chcą generalnie.
Czemu? Okej. Czemu ludzie nie chcą, stary?
No bo y, wiesz co, no, znaczy nie, jak dla mnie jest spoko, naprawdę.
No.
Nasza wioska ma najwyższe możliwe standardy i chodź.
No. Ej, czy to jest naprawdę...
Y,
To jest to już, czy nie?
nie, nie, to, a to, to ludzie tu zrobili.
To nie wygląda, stary, jak wioska, w sensie...
Nie, bo, bo nie, my jesteśmy obok niej, ale to, to nie...
Ale to, to, to nie ma żadnej dróżki kolorowej do twojej wioski? Ja sobie wyobrażałem, że będzie tutaj jakiś mur.
Yy, to jest droga, to, je, to jest droga. Widać, że w tamtą stronę jest wioska po prostu.
Aha. Okej. W sensie to, to nie wygląda w ogóle przekonująco, stary, nie?
Nie widzisz?
W sensie...
Nie, o, tam, je, tam jest, patrz, ją widać za horyzontem, <laughs> widzisz? Tam jest mur i tam jest wejście.
Aha, czyli...
No, tylko stawiaj uważnie kroki, żebyś nie wpadł nigdzie, po prostu.
Okej, czyli to jest droga do twojej wioski. No dobra, dobra, dobra. Dobra, ej, ale ja się tak zastanawiam, nie? Bo ja, ja jestem na game modzie w ogóle, więc ja, stary, nie muszę się raczej martwić.
Yy, nie, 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 nie wyłączaj game moda.
Nie wyłączać game moda, dobra, okej.
Nie, nie wyłączaj game moda, nie wyłączaj game moda.
Dobra, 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 czyli mam rozumieć, że tu jest masa pułapek na jakichś yy, różnych graczy.
Yy, yy, czekaj, bo jakby nie, nie, nie pamiętam drogi, muszę <laughs> wiesz tutaj ją odnaleźć z powrotem, ale chyba tu jest wejście na yy, drogę szybkiego ruchu, którą...
Okej. Okay. Yy, ej. Ale to, to, to wygląda strasznie, stary, w sensie nie wiem jak za, za murem, ale przed...
O, tu jest wejście, tu jest ścieżka.
Aha, to jest oficjalna ście... A, i ona prowadziła stamtąd.
Tak, to, to znaczy no, bo tu był teren, na którym była łąka.
A, było.
Ale łąka, łąka, łąkę wymieniliśmy na dzieło sztuki, to gracze zrobili.
Ro- rozumiem, rozumiem.
O, i tutaj zapraszam do naszej ogromnej bramy, która...
Yy... Okej, i tutaj jest wejście do wioski.
O! Nie patrz na prawo, nie patrz na prawo!
Ej.
Patrz na mnie. O.
Dobra, dobra, a czemu nie mogę się tam patrzeć?
Nie, tam się, tam, bo tam nie ma nic ciekawego. Y, tutaj mamy publiczny Ender Chest, publiczny Ender Chest dla każdego za darmo.
Okej. Wow, super.
Tu jest regulamin, zasady są jasne i klarowne, najważniejszy jest ostatni punkt na, na dole.
A tutaj? Aha. <laughs> yy, bawcie się grzecznie. Aha.
Bawcie się grzecznie, dzieciaki, żeby nie było.
Dobra, dobra, będę pamiętał.
Dobra, e, cho chodź, ja tutaj e, to, tutaj, o, proszę bardzo, to jest, e, jak widzisz,
A to jest, ale, czy, cze, poczekaj, poczekaj, a, to jest twój domek.
to jest mój dom, chodź, zapraszam cię, Marcin, chodź, mój najlepszy dom, jaki zbudowałem w życiu.
A, nie mogę, nie mogę niszczyć, szkoda.
Sam to zbudowałem, sam to zbudowałem.
Sam to zbudowałeś, okej.
Wiesz, jakie ja domki zawsze budowałem, o, ty z nami przed też.
Właśnie, stary, jestem w szoku, że zbudowałeś taki dom nowoczesny, bo zazwyczaj budujesz jakieś takie dziwne zwierzą.
<laughs> No, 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 no.
No ale okej, a czemu w tym, w tym domu nic nie ma, stary?
No, no, no.
W sensie jest tak pusto.
Yy, bo ja mam tyle, stary, pieniędzy, że ja nawet nie potrzebuję mieć rzeczy, wiesz?
A, okej, jesteś na tyle bo...
O, tutaj, o, tu jest widok na mój stawik.
Wow, jaki widoczek. Ej, w sumie słaby masz widok przez ten mur, który tutaj jest.
Yy, ta... Nie, ja tutaj mam widok na policję od tyłu.
Aha, bo tu jest komisariat normalnie.
Bo, tak, tu jest, tu jest komisariat, chodź, pokażę ci.
Okej, dobra.
Ale wiesz, komisariat jest tyłem do mnie, żeby, no, no, E, no i ten, no żeby nie widzieli, oni okien im tutaj nie zbudowałem w moją stronę.
No rozumiem, żeby cię nie widzieli, no. Okej, rozumiem, rozumiem.
Więc jeżeli chodzi o komisariat, mamy jednego policjanta, e, sierżanta, e, sierżant komendy, o, on dzisiaj wygrał Mam Talent, on dzisiaj wygrał Mam Talent.
Ale ja... Ale go tutaj nie ma. Krecik siedem cztery. No, on wygrał mam, mam talent. A co tutaj jest? Wrzuć tu swoją skargę.
E, tutaj można, tutaj tak, gracze tutaj wrzucają swoje skargi, my tych, na podstawie tych skarg nie robimy nic, bo Krecik nie może nic robić w wiosce, e, więc idziemy dalej.
Aha. Czekaj, ja, ja chciałbym napisać skargę.
Chciałbyś napisać skargę, ale to proszę, proszę, na, napisz skargę na Hugo.
Tak, tak, do, tak. Co? Dobra, napisałem.
Dobra, no to idziemy.
<laughs>
Tu jest dzielnica C. Nie patrz się, idziemy w prawo, idziemy w prawo.
Ale tu czemu? A dzielnica C? Co to jest dzielnica C?
Tu, tutaj, tu, tu jest, tu jest jakaś tablica, tu jest dzielnica A.
Ja mam się tego bać?
Dzielnica A oficjalnie posprzątana. O, to chodź, to wejdziemy tutaj, wejdziemy tutaj, to jest dzielnica A.
Okej. Czyli można tutaj, ale nic mi się tu nie stanie, stary, bo ja widzę, że tutaj jest dużo jakichś dziwnych budowli, takich podejrzanych.
Nie, nie. A to, je, to jest do mojego kuzyna, tego małego.
To jest dom twojego kuzyna. Okej. Fajny, fa- fajny, w sensie widać, że jeszcze coś z niego zostało, nie?
Tak, e, idziemy dalej.
Okej, czyli to jest dzielnica A. Czyli...
Tutaj, stój, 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 chodź tutaj, chodź tu za mną.
No.
E, bo, b, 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 drogi wymieniliśmy na bedrock, żeby nie niszczyli, a i co mądrzejsi gracze sobie zbudowali dom z obsydianu i też jakoś stoi, nie?
Okej. Co jest w ogóle? Ej, nie, nie wiem, czy chciałbym tu zamieszkać, stary, jakbym musiał dom z obsydianu budować.
Dobra, ale idziemy dalej. Nie, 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 stary, nie, do dzielnica A, stary, to najładniejsza dzielnica, więc...
No. Najładniejsza dzielnica.
Ta, no, zaraz pójdziemy do innych dzielnic, ale cho, chodź, chodź, chodź.
Okej, okej, dobra, dobra.
E, tutaj, a tu nic nie ma, tu wracamy, tam są tylko takie zapomniane działki, tam to się buduje co, kilka razy dziennie.
Okej. Czyli nic tam nie ma.
No, a na przykład tutaj mamy, o, o, no tak, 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 tu jest ładny.
O, ale ten ładny domek. Ten domek jest ładny, bardzo ładny.
E, te ładniejsze domki nagradzamy kuboidem, więc jest to właśnie wyjątkowo, a nie, nie wchodzimy do środka, w sumie to nie nasz dom, co ja robię.
Aha, okej, no tak, no tak. Ale ładny, ten, ten, ten domek jest ładny. Chyba najładniejszy z całej tej, y, stary, z tego sektoru.
Tak, tak, tak. Tutaj, nie, tutaj też jest jeden ładny, tutaj popatrz, tutaj, o, tutaj też jest ładny, proszę bardzo, tak.
Który? A ten, no, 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 taki średniowieczny, fajne, fajne.
Tak, tak, więc jeżeli chodzi o dzielnicę C, to tak wygląda...
Stary, a to nie była dzielnica A?
A, to, to jest dzielnica A, dzielnica A, do, do C, rany boskie, nawet nie doszliśmy.
Okej. A ja właśnie nie wiem, w sensie, bo czemu są podzielone tutaj, są dzielnice A, B, C, rozumiem, tak?
O. Tak, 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 tak. Teraz na prawo twoje jest dzielnica B, czyli dzielnica druga.
No.
Zapraszam za mną.
Yy, okej.
Tutaj, tutaj mamy park, tutaj mamy park, który ja wybudowałem, proszę bardzo.
O, ładnie. A, i go się nie da zniszczyć, dlatego jest cały jeszcze.
Nie, nie, dlatego jest cały, tak, no, tu jest.
<laughs> Co jest w ogóle?
Czasem tutaj mamy problemy z drogami, jak widać, dlatego z obsydianu staramy się budować, ale te, które nie mają obsydianu, czasem się rozsypują.
No ta.
I tutaj, o, proszę bardzo.
Powiem ci, że tutaj w sumie nie jest tak źle, w sensie są też ładne domki nawet.
Nie, nie, ta, tak, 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 no bo to one mają kuboida.
Ale to... Czy po...
O, tutaj też mamy ładny domek jakiś.
To Czekaj, to generalnie...
O, proszę bardzo.
Ojej, ta budowla fajna, fajna, fajna. Powiedz mi, stary, to czemu są podziały na działki, w sensie na, na sektory A B C?
Tamten sektor tylko tam powstał.
Ograniczona ilość ludzi tutaj mieszka?
Nie, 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 znaczy nie. Jeżeli by zliczyć, że nie ma miejsc, gdzie... Nie wszędzie jest kuboid, więc teoretycznie może tutaj mieszkać nieskończoność ludzi.
Okej.
Tylko na zmianę.
Rozumiem.
Raz jedni, raz drudzy.
Okej.
Sobie drogą główną.
Do drogi głównej, no, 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 idę.
Tak, zapraszam za mną.
Cały czas idę za tobą.
Tu jest droga główna, na prawo oczywiście dzielnica A, na lewo B, a my idziemy dalej, idziemy teraz do centrum, idziemy do fontanny.
Okej. I co to jest za domek jakiś straszny?
Tutaj jest... To, to nieważne, tutaj popatrz, to jest fontanna powstania wioski.
No widzę, ale to nic nadzwyczajnego, stary.
Można, może, ale nie, jest zazwyczaj, można, można tutaj wrzucać dary.
Okej. Wrzuciłem coś, stary.
I, no i dobra, z, z, zapamiętaj to, że tu wrzuciłeś dary.
<laughs>
E, tutaj mamy, jak widzisz, y, ładną plażę w ogóle, y, tutaj, tutaj.
Wow, ej, ale tutaj jest w ogóle jakoś ładnie McDonald's, stary.
Tak, ale nie leź tam, nie leź tam, bo tam nie napiszę, tutaj ci muszę coś pokazać. E, tutaj, tutaj mamy arenę publiczną, która jest wykorzystywana w celu jakichś większych eventów, a tutaj, a tutaj jest, zobacz, e, wejście do świątyni.
No dobra. Ale to ja byłem, stary, tutaj. To ja byłem, no.
I tutaj jest dziura, wskakuj.
I co jest w tej świątyni?
No stary, chodź, zapraszam tutaj, tak, tak, no.
Okej. Weszliśmy do świątyni. Ulala, ej, tu jest jakiś parkour?
Y, tutaj, y, nie, tu nie ma parkuru, ale tutaj y, świątynia wyrzuca rzeczy, które ludzie wrzucili do tych wielkich skrzyń tutaj za tobą.
A, już myślałem. <laughs> Co jest w ogóle?
Bo to, to w tych skrzyniach są rzeczy z fontanny.
No, no rozumiem.
One tutaj wpadają. I potem ludziom tam wyrzucają rzeczy.
I one, aha.
Patrz, ja im to włączę, żeby im wyrzuciło trochę rzeczy, bo nie mają jedzenia najczęściej, więc trochę im to może pom- pomoże.
<laughs> Okej.
Ale w mojej wiosce za dużo osób się nie skarży. Tylko tak po... No tak nie, no jedna trzecia maksimum.
A, i coś tutaj sobie wypada, widzę, no.
Tak, tutaj, tu, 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 tu.
Gdzie ty jesteś? A, no.
I tu, je, tu jest, o, tu jest wyjście, proszę bardzo.
A, i do góry lecimy, dobra.
I zobacz, zobacz, którędy teraz wyjdziemy.
Jesteśmy teraz na wyspie rozbitków.
Wypłynęliśmy, ta, wypłynęliśmy tutaj jeziorem, e, więc możemy przejść do drugiej połowy wioski. Chodź tutaj za mną, Juman.
No, cały czas idę, byku.
No i e, tu jest y, kolejny most, który zrobiła administracja. I właśnie, i na prawo tutaj to, co widzisz, to jest domek administracji, znaczy jakiegoś tam, nie wiem, moderatora.
No. Okej.
A tutaj w drugą stronę, chodź, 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 tutaj.
Okej. Ale straszny jest w sumie, jakiś taki, kurczy...
Tutaj jest dom właściciela, znaczy, no nie właściciela, ale takiego, no taki drugi head admin, nie licząc mnie.
Okej.
Domek, który wygrał widz w ogóle w konkursie.
Wygrał na... Aha, czyli rozdałeś dom na, na takiej super działce.
Wygrał, tak, no, no, no. Tak, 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 tak. A tu jest McDonald's, czyli coś, co M W ki lubią najbardziej.
No właśnie... No ta, no właśnie, stary, zobaczyłem to z kilometra, nie?
Ale mam nadzieję, że no, tutaj czasem coś obsługuje. Dobra, więc y, możemy wyjść z McDonalda przed drzwi, chodź, przed, będę przed drzwiami czekał.
Dobra. Ja wyszedłem tylnym wyjściem, stary, żeby nikt mnie nie widział. A nie, jednak mnie widzą. O nie!
To, to chodź naprzód McDonalda, chodź naprzód McDonalda.
No jestem.
I tutaj za moimi plecami znajduje się najnowsza dzielnica, dzielnica C.
A no, no, no. Ale poczekaj, czemu to jest dzielnica C?
To jest... O...
Czemu tak dzielnica C wygląda? Wytłumacz mi to.
No właśnie nie wiem, jest najnowsza, jakby, ale jakoś...
Ale widzę, z tego co widzę, na dzielnicy C jest kuboid. I jest tu na przykład domek jakichś gości i mają tu fajny domeczek.
Tak, są...
I to jest chyba jedyny kuboid na tym...
Nie, są dwa domki obok siebie, stary, jeszcze jest drugi obok.
A, aha, aha, widzę, no.
<laughs> To jest, to jest inny domek.
Okej, okej.
No, więc...
I to tyle.
Y...
I cała reszta nie ma kuboida, dlatego to tak wygląda.
Tak, gracze po prostu stwierdzili, że... Znaczy, bo wiesz, bo na moim serwerze rządzi demokracja, pozwalam graczom samym decydować o swoim losie.
<laughs> No.
I oni stwierdzili, że tutaj chcą mieć jezioro zamiast wioski C, więc mamy jezioro.
No tak.
Proszę bardzo.
Aha.
To jest jezioro... Yy, znaczy, wczoraj...
Ale takie te, te jezioro takie dziwne jakieś, stary, nie przypomina jeziora.
No, wiesz co, bo wczoraj tutaj jeszcze stały domy, ale nie wiem, kiedy to jezioro to, to zrobił, ale...
<laughs> No rozumiem, okej, to tak to wygląda generalnie tutaj wszystko.
I tak, taki mamy klimat.
Mhm. Y, jakby, jak ja, stary, chciałbym tu zamieszkać, nie, to nie wiem, gdzie bym chciał zamieszkać, bo żadna, stary, z tych dzielnic mnie jakoś nie zachwyciła specjalnie.
Wiesz co, powiem ci tak.
Ta ma najlepszy klimat, bo ta jest, stary, taka randomowa, wiesz co?
Dzielni- dzielnica C, jak widzisz, cechuje się tutaj yy, w dzielnicy C...
Chaosem.
Nie, nie chaosem!
No a co, a widzisz?
Prawem, prawami, prawami. O, ludzie mają tutaj swoje prawa i nikt im nie będzie mówił, co mogą, a czego nie mogą, więc jak widać jest to najbardziej szczęśliwa dzielnica, gdzie ludzie sami decydują o swoim losie.
No właśnie widzę. <laughs> O nie. No niech będzie, aczkolwiek, stary, wygląda strasznie.
Ale stary, to, to, to głos ludu stworzył te warunki.
A, okej. A powiedz mi...
Dlatego wreszcie wioski poza dzielnicami nie ma żadnej demokracji, panuje totalna, yy, nie, nie anarchia, broń Boże. Panuje totalitarizm, totalita, tota...
Dobrze, każdy wie, o co chodzi.
Nikt nie ma prawa głosu poza mną i po prostu tyle.
E, ja właśnie, stary, wzbijam się na same wyżyny. Y, tak, właśnie znalazłem tu skyblock jakiś na samej górze, gdzie rośnie masa bambusów i...
Tam jest skyblock jakiś.
Ty, tutaj był domek, ale już go ktoś zdążył zniszczyć. Co jest?
Nawet tak wysoko weszli.
Ale pa, ale z obsydianu go zbudował i też jest w połowie zniszczony. No to...
Może nie dobudował? Nie, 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 nie. On nie dobudował go do końca po prostu.
Aha, ale tak czy siak, na takiej wysokości mógłbym tu zamieszkać. Aczkolwiek nie wiem, czy tu zamieszkać. W sensie możecie widzowie napisać, czy stworzyć gdzieś tutaj swoją osadę albo swój domek, w sensie...
Ja, ja ci... Ja ci, Marcin, mogę dać najle... Znaczy nie najlepszą działkę, bo najlepsze to już są...
No.
Do... Ale mogę ci jakąś działkę ogarnąć nawet poza dzielnicą, tak jak ja mam na przykład.
Uuu, mocna propozycja, stary, nie? Ale ja bym musiał, stary, ja bym musiał mieć jakieś tutaj zadanie na tej wiosce, w sensie, bo jak ja bym był miał być sobą, stary, to mi się nie będzie tutaj chciało grać.
Żebyś nie musiał... Yy, z... Możesz rozkręcić tutaj jakiś biznes. Yy, mamy, ta...
Rozkręcić biznes.
Mamy, mamy, mamy duże wsparcie dla inwestorów. Yy, wspomagamy inwestorów, yy, nowo pojawiające się marki.
Okej. Czyli, a czym byś mnie wspomógł na starcie?
Na pewno dużą dawką ciepła.
<laughs> Okej, nie mówię, że nie. To, to by się przydało, stary, na pewno na początek. Ja myślę, że tutaj widzowie powinni zadecydować, czy właśnie w tej wiosce powinienem się osiedlić i co powinienem robić według was, bo ja bym, stary, znalazł tu jakieś zajęcie, bo skoro mówisz, że to jest, w tej wiosce panuje prawo...
No tak, tak. A! Panuje prawo ludu!
Tak, ludu. Aha, czyli ty...
Ale w dzielnicach, w dzielnicach, bo w, dziel w dzielnicach jest miejska dżungla!
A, czyli każda dzielnica ma inne prawo.
O! Ale tutaj pies nie zawija kumpla.
<laughs> No rozumiem, ale to, czyli każda dzielnica ma inne prawo.
Nie, nie ma praw.
A, okej.
Nie, znaczy jest jedno prawo.
Okay. <laughs> Co jest?
Jeżeli ktoś mnie... Znaczy, na, napisałem, pamiętasz co było w regulaminie, bawcie się grzecznie.
No tak, no tak, czyli nikt, nikt nie może sobie robić krzywdy.
Jeżeli kogoś spo... Jeżeli... No, to nie znaczy...
I tak to ludzie robią, rozumiem, dobra, nieważne.
Ale jak kogoś zobaczę, to ma z automatu deda.
No. Aha, okej. I nie respi się tutaj.
Yy, respi, ale bez itemów, a zwykle to tylko diamentowi jakoś ten...
Jeszcze raz jak to wygląda, bo jestem naprawdę ciekawy, w sensie, bo z lotu ptaka ta dzielnica C wygląda, no, mocno, mocno, na...
No, egzotycznie. Tutaj mam najdłuższy, najdłuższą trzcinę cukrową świata.
egzotycznie. No właśnie widzę, a jej nie można zniszczyć, stary, nie? Bo...
Nie, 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 nie dotykaj, ona ma sto lat.
Ale ona i tak się nie zniszczy, stary, bo tu jest kuboid, nie? Czy nie? Dobra, ja, ja nie będę psuł, nie będę psuł, żeby nie było, żeby nie było.
Nie doty... nie.
Ta dzielnica, na której teraz jesteśmy, to to nie jest dzielnica, to jest takie po prostu jakby centrum.
Nie, nie, to, ta, tak, tak, to, to jest centrum.
Ej, tu jest jakaś wieża w ogóle, wow. To jest latarnia, ta?
Tak, one są, one, znaczy, bo tutaj była granica miasta wcześniej i to było na kancie.
No widzę właśnie.
Wydłużyliśmy y, wioskę od McDonalda dalej i będziemy jeszcze powiększać o kolejne dzielnice.
Bardzo fajnie to wygląda, w sensie, aha, czyli będą kolejne dzielnice. No to nieźle się zapowiada.
Tak, tak, będziemy powiększać tą wioskę.
Okej, ja widzę, że tu ktoś buduje sobie domek takiej lokalizacji.
To, to jest wolne, to jest wolne miejsce na domek generalnie. Tu jest wolna lokalizacja, bo to będzie szło, będzie to szło do rozbiórki, nie zadawaj pytań.
A to czemu ktoś to zaczął budować? Okej, rozumiem. No cóż.
Powiedziałem, że ja, na, w tej wiosce jedyne prawo jest takie, że jak powiem, to tak ma być.
No ta, no bo jakby ty ją stworzyłeś, tą wioskę, jesteś jej stwórcą.
Tak, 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 tak.
Jak się z tym czujesz, stary, że masz padawanów pod sobą?
Bardzo się cieszę, że ludzie, którzy mieszkają w mojej wiosce, są w stanie odnaleźć miejsce, w którym mogą się poczuć jak w domu, yy, żyć w społeczności, która się wspiera i zawsze pomaga w najtrudniejszych sytuacjach, a trzeba mieć takie miejsce, do którego można wracać.
<laughs> Mhm. No tak, no tak. Więc no kurczę, ja, mi się podoba, naprawdę fajna wioska. W sensie y, są różne dziwne mankamenty, które są po prostu dziwne w tej wiosce, aczkolwiek wydaje mi się...
Pracujemy nad wyjściem na prostą.
No wiem, wiem, wiem. Ja tutaj z tego co słyszę, to wszystko się zgadza, nie? Naj, największy burdel jaki jest, to poza wioską. Mnie to rozwala. Dlaczego ludzie budujecie takie rzeczy brzydkie? W środku jest tak ładnie.
Bo ludzie wchodzą murami.
Aha, a, ale to poczekaj, bo y, to tu nie każdy może wejść, rozumiem, czy jak?
Widzisz, oni... <laughs> Nie, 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 może wyjść każdy, ale nie chce im się iść do bramy, no.
Ja, ja bym, stary, na twoim miejscu wynajął kogoś, żeby to sprzątał.
Tak, a pamiętasz, ja, nie wiem, jakbyś szukał pracy, to...
Nie, ja, ja jakby, stary, nie jestem zainteresowany taką pracą, nie? Ale coś innego mogę porobić, stary, nie?
A.
Myślę, że to wszystko jest do dogadania, ale słuchajcie, w dzisiejszym filmie to by było na tyle.
A.
Dajcie znać, czy wprowadzić się do tej wioski i czy znaleźć tutaj pracę. To może być naprawdę <laughs> ciekawe.
Proszę M W K. Gdzie ucie...
Ludzie, ludzie uciekają z tej wioski. Zaraz tylko ja tu zostanę.
Ej, ale...
I te małe creepery.
Ej, no dobra, dobra, okej.
Proszę, nie zostawiaj mnie tu.
Więc nadal, <laughs> nadal decyzja należy do was, widzowie.
Ja nie chcę tu.
Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie, my się widzimy jutro. Elo.